Cześć, tu Michalinka, niebinarny głos w twoim domu. Cześć kochani, jak się macie? Co dzisiaj porabiacie? Ja dzisiaj na przykład. Typowe kobiece sprawy za mną już, pomalowane pazurki, zrobione włoski. Mm, co jeszcze? No wiadomo, że musiałam się ogarnąć, bo ten ciągły stres, cały tydzień pracy, kto w ogóle wymyślił pracę? Niebinarni ludzie powinni nie pracować, ponieważ to są wiadomo, że uprzywilejowane towarzystwo i... Cisz, cichutko, kociaczki. Proszę się nie bić. W każdym razie wracając do meritum sprawy. Uważam, że praca powinna być dla zwykłych ludzi, a nie dla nadludzi, ludzi uprzywilejowanych, takich jak my, niebinarni, z, którzy posiadają pięćdziesiąt sześć płci, a niektórzy nawet dwieście pięćdziesiąt sześć, a nie jakieś dwie płcie, nie wiem, co za zacofanie. W każdym razie, kochani, pamiętajcie, nie dajcie sobie wcisnąć do głowy, że macie tylko, y, jesteście mężczyznami lub kobietami. Chcecie, to eksperymentujcie. Ja dzisiaj na przykład mogę czuć się kobietą, ale jeżeli będę chciała poczuć się mężczyzną, to się poczuję mężczyzną. I nikt mi nie ma prawa tego zabronić, ponieważ to jest moja wolność, moja wolna wola. I proszę mi tutaj jej nie odbierać. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.